Jeśli mówimy o ograniczeniu tego śladu węglowego, no to właśnie przeloty powinniśmy ograniczać z dobrej woli.
Dlaczego podróżuje pan samolotem? Przecież samoloty emitują tony szkodliwego CO2, które przyczynia się do globalnego ocieplenia, zmian klimatycznych, topniejących lodowców. A może podróż do Brukseli, Strasburga powinna odbyć się koleją?
No, to już jakiś absurd kompletny, no jak?
Nie możemy czekać, aż planeta się spali, bo tak po prostu będzie, jeżeli niczego nie zrobimy.
Czy politycy powinni latać na koszt podatnika, zwłaszcza że sami nawołują innych do rezygnacji z latania, jak i podniesienia cen biletów lotniczych, powołując się na ochronę klimatu?
To jest kwestia skali. Nie wydaje mi się, żeby to był wielki problem dla budżetu czy dla środowiska naturalnego w Polsce. Te dojazdy parlamentarzystów, posłów do Sejmu.
Świat się po prostu umiera na naszych oczach.
Ma pan dwa SUV-y. Jak najbardziej spalinowe, jak najbardziej indywidualne, jak najbardziej duże. Silniki 2 czy 3-litrowe, przepraszam, tak z ciekawości spytam.
Jednego nie zaliczyłbym jako SUV-a, jest to po prostu kombi.
Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby pan miał porządne samochody. Tylko pytanie brzmi, dlaczego naprawdę chcemy zmusić ludzi do tego, a nie skłonić?
I tak, to jest dobre pytanie, czy to jest zmuszanie ludzi, czy to jest zmuszanie koncernów, żeby szukali...
No to jest zmuszanie ludzi, byśmy nie mogli. No panie pośle, Dlaczego Lewica tak bardzo lubi luksusowe auta, że uważa, że ci, którzy je produkują, powinni być faworyzowani?
Nie, to się nie zgadza.
Nie, to chyba nie chodzi o luksusowe auta, ale wiem, o czym pan mówi.
Chodzi o luksusowe auta.
O to, żeby można było tam Ferrari, Lamborghini, żeby mogli produkować te spalinowe.
Po 2035 roku, jak głosowali europosłowie Lewicy?
Rozumiem, Ja wiem, jak głosowali, wiem, jak głosowali.
No to proszę powiedzieć jak. Jak głosowali ekologiczni europosłowie Lewicy?
Za tym, żeby można było te silniki dalej produkować.
Proszę państwa, to powiem tak, głosowali za tym, żebyście państwo tej swojej paskudnej Skody Daci, czy co wy tam macie, nie mogli już rejestrować, bo to jest niefajne, ale jakbyście się państwo przerzucili na Lamborghini albo jakieś inne Maserati, no ale to też tylko z tych droższych, to wtedy możecie.
A ja jestem za tym, że trzeba być konsekwentnym.
W latach 2019-2020 wykonał pan 262 loty na koszt Kancelarii Sejmu. Czy zdaje pan sobie sprawę, że wyczerpał pan limit na 524 lata?
Ale proszę pana... A czy pan wie, że ten pan jest pełną...
Czy zrezygnuje pan z lotów do końca kariery, aby przestać niszczyć planetę?
Ja przecież do pracy latam, ja nie latam prywatnie, ja latam do pracy.
Czy zwykły Polak zasługuje na posiadanie samochodu, czy może plebs do zbiorkomu, a elity kupią sobie elektryki?
Nie, wie pan, bo na całym świecie elity jeżdżą zbiorkomem. Punktualnym, czystym zbiorkomem.
Nie straszmy, że czegoś nie będzie. Będziemy żyli dalej i mam nadzieję szczęśliwie, tylko że będzie czystsze powietrze, nie będzie wzrostu temperatury, nie będzie anomalii pogodowych.